Więc, no dobra, zobaczmy dalej. Co mamy tutaj w biureczkach? O kurde! O kurde! O kurde! Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, gramy dalej w The Escapists, sezon świąteczny, sezon 14. Lecimy, jesteśmy paszteciakiem, próbujemy tu wykombinować na początku, jak ugryźć tu wszystko, żeby uciec z więzienia. A żeby uciec z tego dziwnego więzienia, trzeba po prostu odbudować sanie. Sanie świętego Mikołaja, które, kurde, dżinglują. Carpe diem i krokietek, dobra. Co chciałem powiedzieć? Sanie, które się, kurde, nie mają silnika, więc trzeba je odbudować. Pewnie miałem jakiegoś suchara na myśli, ale mi nie wyszło. Proszę bardzo, magazyn i taśma klejąca od razu w pakiecie. Co wy na to powiecie? Wydaje mi się, że taśmę klejącą mógłbym kupić. Nie mam żadnego prezentu dla Kluskera. Mógłbym mu dać prezent, byłoby taniej. Dobra, taśmę klejącą biorę. Magazyn. W sumie to jest ciekawe, bo magazyn mógłbym zbudować i miałbym kolejne... No, znowu mógłbym robić dziury. A dziury mi się i tak, wiecie co, kupić, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić, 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 nie kupuję. Nie, znajdę, znajdę, bez problemu, będzie jeszcze nie jedno miejsce. Trzeba na razie, korzystna transakcja. Dobra, spadówa, okej. No więc tak, no możemy sobie chować nielegale już tutaj, widzicie, chcę jeszcze raz wyrąbać tutaj ścianę. Powiem wam szczerze, ponieważ dzięki wyrąbaniu ściany, mam tutaj sporo widelców, na razie je zostawię, cegły się pozbędę. Ponieważ będę chciał mieć wyjście z, jakby żeby w nocy się wydostać, prawda? Będzie piękne wyjście, klej wezmę. Proszę bardzo, śniadanie spokojnie zdążę. Ponieważ, jak to nieraz mówiłem, podchorąży zawsze zdąży, prawda? Dobra, czyli co? Tu musimy się dostać, jakąś robotę będziemy musieli może zmieniać, albo po prostu będziemy sobie, wiecie, kopali dziureczkę po prostu wszędzie. Będziemy generować i szerzyć misje kopalnicze. Dobra, jakie mamy miętówki, lekarstwo? No właśnie, miętówki. Cuchnie jak siki. Miętówki to ja kurczę wywaliłem z siebie, pamiętam, więc taką lamę zaliczyłem. Blacha ci się przyda. Kurna, no nie mam blachy, chłopcze. Dobra, co się będziemy zastanawiać? Idziemy już robić. Idziemy już piec. Ponieważ, moi drodzy, zaoszczędzimy tutaj sporo czasu dzięki temu. Tak mi się wydaje, że to będzie optymalne podejście. Ponieważ, kurczę, no właśnie, teraz już zaczynamy robotę, a ona już, proszę bardzo, mamy przygotowanych już 6 dań. Więc będzie mieli więcej wolnego czasu, prawda? Bardzo fajna mi się, podoba mi się ta zimowa melodyjka tutaj. Zazwyczaj muzyka w The Escapists była taka, po prostu była, prawda? Bardzo charakterystyczna jest tylko moim zdaniem ta muzyka, która jest, wiecie, w openingu, w intro, w menu. Tak? Nie w openingu, nie w intro, tylko po prostu w menu. Tak jest. Dobra, zostawimy może sobie jednego kurczaka, to komuś damy. Bo przy okazji mamy go zrobionego, to co będziemy marnować? Siema, pan Pupkel. Co tam u Jaćki?
P, T, P, T, P, nie, ale mogę ci w sumie dać, proszę bardzo. Nie jesteś pierwszym, którego spotkałem, więc mogę ci dać śledzion. Instrukcja tworzenia przedmiotów. Zapalniczka na pewno będzie mi potrzebna, ale może ja jestem w stanie właśnie a propos te zapalniczki znaleźć. Więc może poszukajmy trochę zapalniczek tutaj, tylko trzeba uważać, jak tu przyjdzie jakiś strażnik, to i tak zobaczysz, tu jest zegarek, okej. Jest zapalniczka, no właśnie, czekolada może się przydać, kabel może się przydać, wszystko się może przydać. Nie mam pojęcia jeszcze, co chcę zrobić. Na pewno bym chciał zrobić sobie jakiś przyrząd, drewno, blacha. Okej, już mam za dużo tych rzeczy. Spinacz. Dobra, to może rzeczywiście nie przyda mi się co stąd. Wszystko może mi się przydać. <laughs> Dobra, dwa pierwsze. Pamiętamy, że dwa pierwsze sprawdziłem. Ja jestem takim horderem trochę też. No, lubię zbierać rzeczy, które wydają mi się przydatne. Czyli w tym przypadku wydaje mi się, że rzeczywiście to się może przydać. Może. Mogę zacząć też już kopać. Mogę w ogóle zabrać stąd te widelce. Mogę też wziąć stąd te wszystkie nielegale i sobie tutaj... Dobra, przesadziłem trochę. Muszę mieć jedno wolne miejsce. Plakat się nie niszczy, tak? Tylko muszę uważać, żeby mnie nikt nie zobaczył. Mogę sobie spokojnie tutaj zostawić nielegalne rzeczy. Proszę bardzo, nie będę mi zawalać ekwipunku. Prawda? Proszę bardzo, mam więcej, o wiele więcej miejsca rzeczywiście, żeby zbierać jakieś takie, powiedziałbym nawet po części, że duperele, tak? Okej. Oj, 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 oj. Dobra, Stanisław, ty musisz uważać, bo kurde, zaraz popełnisz bardzo ładną lamę i po prostu nie ogarniesz sprawy. No właśnie, ja nie, poczekajcie, bo wszystko jest okej, ja tu mam przecież zasłonki położone, więc jest luz. Dopóki nie ubiję komuś mordy, to jest dobrze. Niezłe buty, dziękuję, ale chciałbym zobaczyć, jaki masz quest, Łazan. Nie wiem, czy wiecie, ale Łazan został tak nazwany, ponieważ to na cześć pewnego piłkarza, który również jest łysy i dobrą robotę robi w reprezentacji, w sumie w Legii też. Więc, no dobra, zobaczmy dalej, co mamy tutaj w biureczkach. O kurde! O kurde! O kurde! I jest magazyn, ale są trzy zapalniczki. Powiem szczerze, wezmę dwie. W sumie wezmę wszystko. To jest, ja naprawdę nachapię się dzisiaj. Dzisiaj to jest po prostu genialny dzień na nachapanie się. A blacha ci jest potrzebna. Kurde, blachę mam. Ale blacha może być potrzebna, więc spaduwa. Nie, nie dostaniesz ode mnie blacha. Ja jestem ogólnie tutaj żyła, zielona żyła. Krótko żyła. Dobra, co chcemy? Mamy w razie czego jeszcze, możemy już z tego zrobić sobie plakat, więc luz. Mogę też wrzucić na razie drewno tutaj, co będzie ze mną chodziło. Zaraz komuś damy prezenty. Jeszcze trochę czasu mamy, zanim się skończy możliwość zabawy. Chyba przeczekam. Przeczekam do momentu, aż... O właśnie, czas na ćwiczenia, no właśnie. Może tutaj zobaczymy, kto mnie, że tak powiem, będzie zadowalał swoim sklepem. O Jezu, zapominam, że trzeba bić.
Dobra. Okej, makowieczka mnie za bardzo nie zadawala mnie. Taka jakaś makowieczka, może rzeczywiście dużo maków, widać po kolorze. <laughs> Dobra, no więc cóż, no na razie nie mam pomysłu. Wiem na pewno, że chcę ćwiczyć siłę, chcę ćwiczyć umysł, żeby móc craftować bardziej zaawansowane rzeczy. Na pewno będę chciał dostawać do wszystkich innych miejsc, żeby zarabiać kasę. Kuchnia w sumie jest dobrym miejscem. Więc zielony klucz byłby naprawdę mocno spoko, żeby sobie wejść do tych wszystkich miejsc, gdzie są skrzynki i je zdobyć, bo tam mogą być przedmioty, które są właśnie potrzebne do tego, żeby odbudować sanie, bo to ewidentnie są rzeczywiście przedmioty unikalne, tak? Silnika do tej pory nie można było z niczego innego zrobić. Dobra, krokietek dostał w łeb, niestety ma tylko mopa. Z tego mopa nic się nie da. Łazan! Łazan, co masz w sklepie? Nic, co by mnie interesowało. Niestety. Trochę ubolewam nad tym, ale cóż zrobić? Dobra, idziemy dalej obczajać, co jest w celach. O, to łazan, to znowu łazan! Idź na bramkę, kurde, a nie tutaj mi się... Na obronę, <laughs> przepraszam, na jaką bramkę. Taśma klejąca! I zobaczymy, czy instrukcja tworzenia przedmiotów ma coś nowego. Nie. Czyli jednak dalej dziennik jest kompletny. To wszystko, co musimy zbierać, to tylko są przedmioty. Przedmioty jako składniki. Nie jest to żaden przedmiot kluczowy, z którego można coś skraftować, najwyraźniej. Kabel mam, też mogę sobie z drewna i dwóch kabli zrobić nunchako, ale sądzę, że nie będę tutaj chciał obijać za bardzo mord. Biorę też kolejny zegarek, bo to wszystko będzie zwiększać, jakby, wiecie, wpływy u gościa, który dostanie, również nożogrzebień. A to tu jest Carpe Diem, co masz w sklepie? Masz pilnik! Dobra, pilnik biorę, bo pilnika nie mam. A mam kasę, więc co będę się jakby zastanawiał. Oczywiście Carpe Diem dostanie ode mnie 3 prezenty, bo chyba 3 mogą przyjąć. 68. Okej. Dobra. I teraz możemy kupić taniej pilniczek. Bardzo ładnie, dziękuję. Pilnik się przyda, bo będziemy chcieli z tego zrobić rzecz taką ciekawą, czyli jakieś przecinaki, bo tu możemy oczywiście przecinać nożami, prawda, żeby było łatwiej, ale no bez przesady. A czekajcie, to jest nielegalne, to polecimy z tym od razu na nielegalną sferę. Taką walniemy bajerę. No i zobaczcie, no to taka zbieractwo mi się już tutaj odwala. No naprawdę pięknie. O! O, jakiś strażnik chciał mi wszystko zepsuć, zajumać. Dobra, śledzion. Muszę się pozbyć tych rzeczy, więc na ciebie padło, więc proszę bardzo. Miętówki już mi zebrali z tej podłogi, więc średnio, że nie mam miętówek. Dobra, gdzie tu się ćwiczyło mózg? Tutaj. Można sobie pooglądać znowu koteczki w internetach. Są jakieś głupie filmiki. Prawda? Dobra, czyli mózg jest potrzebny. Znaczy, no, w ogóle mózg jest potrzebny zawsze, tak? Tylko chodzi mi o to, że inteligencja jest potrzebna. Właśnie, jestem zbyt zmęczony. Kurczę, to tylko tyle mogłem podnieść sobie mózg teraz. Reszta później. Cały czas mam kij baseballowy. Siła 43, w ogóle szybkość jeszcze nawet jest rozwinięta. To chyba z poziomu defaultowego wszystko było na 50 z tego, co mi się wydaje. Nie, nie mogło być na 50, musiało być niżej. Inteligencja 29. No, ale taki powiedziałbym, że starter. Barszczaw, masz jakiś quest.
Blach. Co oni z tą blachą? Czy oni wszyscy tęsknią za moim głównym bohaterem w The Escapists, czy co? Powaliło ich na tę blachę? Słyszałem, że sernik szmugluje towar. Mhm. Prawdopodobnie <laughs> szmugluje sernik, jak nazwa sama wskazuje. Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze bardziej. Czyli tak, tutaj mamy przejście gdzieś, gdzie cholera wie, co ja tu w ogóle mogę robić. I tak jeszcze będzie, prysznice będą, to nie muszę się przejmować. Ale zróbmy jeszcze rekonesans dookoła. Zobaczmy, czy odnaleźliśmy wszystko, co się da. Tutaj jest kolejna wieża strażnicza. Tutaj wiemy, że jest wejście, tu mamy niebieską. No właśnie, niebieska kłódka. No niebieska kłódka raczej nie jest dostępna. Ja nigdy nie widziałem żadnego strażnika, który ma niebieską kłódkę. Więc to chwilowo mi nie będzie potrzebne. Kolacja. Kurde, jakoś szybko minęło. Dalej nie wiem, jak tutaj się dostać, bo tutaj wszystko jest, zobaczcie, zabite. Jak dostać się do tego miejsca, to jest dla mnie znak zapytania. Tam jeszcze trzeba będzie zrobić tam podkop, ale no nie chce mi się robić podkopu tam, no bez przesady. Po co podkop? Nie można jakiegoś łatwiej, kurczę, czegoś wymyślić? Sernikt. Prysznice. O nie. No w sumie mógłbym, prawda, odwracać uwagę na prysznicach, ale chodzi o to, że jak odwrócę uwagę na prysznicach, bez sensu. Stracę kasę i stracę kij baseballowy. Żyletka, o! No to już jest coś konkretniejszego, a nie jakieś pierdu pierdu. Dobra, zjemy sobie oczywiście jedzenie. Wow! Się leją, kto tam się leje? Swomierz kogoś zbił, ale nie wiem kogo, nie wiem, kto tam leży. Carpe diem leży, bardzo dobrze. Ho, źle chwytałeś dzień, chłopie, po prostu. To dlatego. Dobra, wszyscy sobie teraz pójdą. I mam magazyn. Idźcie sobie, to wezmę ten magazyn. Wiem, że poczekam w sumie i trochę czasu mi zejdzie. Mniej na robocie, ale... Aha! W sumie na razie mogę to położyć tutaj raczej. Nikt tu mi się nie wpierdzieli i nie zabierze chyba tego. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Smażymy kurczaki. Bardzo wigilijna potrawa, jak już wspominałem w poprzednim odcinku. Tak, więc no, to na razie ciężko cokolwiek planować, oprócz tego, że faktycznie dobrze byłoby... No właśnie, dobrze byłoby się, że tak powiem, wejść w posiadanie jeszcze jednego pilnika, to mógłbym już mieć jakieś najprostsze obcęgi. I wydaje mi się, że na najprostsze obcęgi już powinny mi nawet starczyć. Co się stało? Aha! Tu jest taki, zobaczcie, to jest taki bug. Jeżeli wrzucimy mięso do piekarnika, kiedy to mięso jeszcze nie zostało wyjęte wcześniej, to to mięso przepada nagle. To jest po prostu magia piekarnika. Wsadzasz kurczaka i znika. Tak sobie przybardziliśmy. Dobra, jakieś tu questy widzę kolejne. Co masz, śledzion, dla mnie? Poranny apel. Nie, nie biorę takich questów. Biorę tylko i wyłącznie questy, które są związane ze znajdź mi jakiś przedmiot. Reszta mnie nie obchodzi i tak zarabiam kokosy w robocie, więc co się będę przejmował? Drugi pilnik, łazan. Nie mam dla ciebie żadnych prezentów, ale stać mnie. Stać mnie, więc biorę drugi pilnik. Nie będę się zastanawiał, zobaczymy, czy uda mi się uciec tutaj po prostu szybciej niż światło będzie po prostu. Dobra, może zrobimy teraz taki mały porządeczek, że nielegalne będą na końcu. Jest tylko jeden nielegal, który trzymam tutaj, nie? Nawet nie muszę się przejmować rolkolami, bo wszystko mogę ładnie sobie pochować tam, kurde, z tyłu.
Czyli dzisiaj w nocy będziemy chcieli znowu wyciąć trochę ściany tymi tutaj widelcami, ale właśnie, tych widelcy mam chyba za mało. Może powinienem jeszcze sobie rąbnąć ze 3 widelce. Mogę też zostawić ten magazyn. Czemu tego nie zrobiłem? Pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi. Tutaj chcę się właśnie przeciąć, bo tam jest kolejna skrzynka. Coś mi się wydaje, że w tym więzieniu trzeba będzie wszystkie skrzynki zdobyć, żeby stąd uciec. Widelce. 3 mi wystarczą. No właśnie, no właśnie, no tak mi się wydaje. Dobra, zobaczmy, jak wygląda sprawa tutaj. Zielony klucz jak zdobędę, to jestem w stanie wejść po każdą, zobaczcie, skrzynkę. Tych skrzynek są dwie. Ewentualnie wejść po jedną i przeciąć jakby mur z drugiej, ale to już głupota, jak będę miał zielony klucz, to wbiję tu i tu. Więc zielony klucz koniecznie trzeba będzie zrobić, więc trzeba też zebrać wszystkie składniki potrzebne do posiadania złotego klucza. Łom byłby też niezły do wyłamywania, ale wyłomywania powiedziałem prawie. W sumie chyba nie prawie, tylko w ogóle to powiedziałem. <laughs> Kolejny magazyn, gdybym chciał zrobić kolejny plakat, to mi się tak wydaje, że to będzie bardzo potrzebne. To sobie już jak wszyscy pójdą spać, sobie pójdziemy, spokojnie skraftujemy, będziemy sobie też tam bili. Tylko ważne byłoby chyba, żeby mieć ze sobą tutaj właśnie zestaw poduszkowy, tak? O, prysznice, świetnie. Nie pamiętam tylko, ciągle zapominam, czy to były dwie kołdry i poduszka, czy dwie poduszki i kołdra, zaraz zobaczymy. 3 więcej inteligencji. W porządku, rozumiem. Okej, niech będzie. Dobra, to muszę sobie poćwiczyć mózg, ale na początku muszę się spryskać. Cokolwiek to znaczy. Cwołomierz chce coś. Niech sobie chce. Kompoteł. Latarka. Okej, no to mam w sumie ciekawe rzeczy. Miętówki, lekarstwo, żyletka, latarka. Żadnych z tych rzeczy nie mam w swoim biurku. Także mocno elo. Właśnie, pierniki, o. O nie. To jest jakiś sklep, ale nie mogę się do niego dostać. Pewnie na rollcallu się dostaniemy tam. Dobra. Chromolę. Żeby było ciekawie, to sobie nawet, powiem szczerze, trochę poćwiczymy. Kurde, co ja robię? Muszę przytrzymać. <laughs> Ciągle próbuję w to bić, jak to robiłem ze sztangą i tak dalej. Powiem ćwiczyć mózg, bo nie jestem w stanie zrobić, wiecie. No właśnie. Przez to nie jestem w stanie zrobić przecież... Potrzebuję jeszcze więcej mózgu, żeby zrobić, kurde, manekina. Już teraz nie zdążę go zrobić, niestety. Ale zobaczmy. Zamknąć japy! Nic ciekawego. Dobra. Oto gnojki, których cele przetrzepiemy. Dawaj, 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 dawaj. Krokiet i śledzion, świetnie. Krokietek, przepraszam. Teraz będą piskać, ale mnie to całkowicie nie rusza. Chcę jak najszybciej tutaj, dobra, pocisnąć trochę właśnie z mózgiem. Muszę też uważać, bo rośnie moje zmęczenie, prawda? Więc nie będę mógł za bardzo też pociachać ścian, jak za bardzo się zmęczę. Dobra, starczy, to będzie ostatnie.
Dobra. Trzeba lecieć, bo kurczę, zaraz zamkną celę i nie będę mógł wrócić do domu. A raczej do celi. To nie jest mój dom, mój dom jest, kurczę, w niebie, znaczy w powietrzu i tak dalej, nie? Dobra, czyli rozumiem, że teraz, tam gdzieś w lesie w sumie nawet bardziej, w Brokilionie najlepiej, zostawimy sobie tutaj na wszelki wypadek to, żeby się nie rzucali. Dobra, pilnik jest nielegalny, chcieliśmy go wziąć, chcemy wziąć rzeczywiście jeszcze widelce. Plakatu na razie nie robię. Nie, dobra, muszę wziąć, bo jak będę chciał, jak już wyrąbię tam dziurę, to muszę ją czymś zapchać. A do tego przyda mi się tylko i wyłącznie magazyn. Tu mam w razie czego czekoladę, dobra. Okej. 6, dobra, zamknięte. Bierzemy, robimy kolejny plakat na wszelki wypadek, żeby był. Zostawiamy... A nie, zobaczmy, czy możemy już zrobić... Zobaczmy, czy możemy już teraz zrobić... Tu? 8 więcej inteligencji. Nie możemy zrobić. A szkoda. Dobra, o czekajcie, bo oni mogą widzieć. Właśnie boję się, że oni mogą widzieć przez te drzwi. Zostawimy nielegalne tak. Dobra, mam już ich naprawdę mnóstwo. To mogą widzieć, wiecie, bo to może być ich wzrok może padać, więc jak widelec widzą, to spoko. Ale jakby zobaczyli nielegal, byłoby gorzej. Więc, no właśnie. Teraz pytanie, z której strony chcemy zrobić sobie wyjście? Z której byłoby bezpiecznie? No rozumiem, że plakatu... O plakat tutaj wydaje mi się, że jest większy ruch, więc może zróbmy tutaj. Tu może być mniejszy ruch, gdzieś tutaj na końcu. Spróbujmy rozbijać ścianę. Rozumiem, że z tej strony jak rozbijam, to się nikt nie będzie rzucał. Więc na razie nie robię żadnego kilofu, nie robię na razie żadnego... Przecież jak znajdę składniki, to zrobię, prawda, łopatę, bo to prędzej czy później zawsze robię. Bez względu na to, czy jest mi potrzebne, czy nie, to może zauważyliście, że robię takie rzeczy. Głównie ze względu na to, że zakładam, że wszystko może się przydać, tak? Może się przydać łopata, może przydać się kilof. Jeszcze nie wiem, właśnie nie wiem, jak dostać się do garażu. To na razie jest moja jedyna niewiadoma tutaj, taka, że rzeczywiście nie mam pomysłu. Może da się na przykład z dachu, bo tam się da przedostać, prawda? Przez ścianę, da się przebić ją, tak? Ale to do tego będę potrzebował rzeczywiście jakieś coś lepszego niż, kurczę, widelce. Już niezdatne do użytku, też nie mogę przekopać się przez ścianę, nie mając plakatu, bo byłoby słabo. W sumie nawet nie będę tego, dopóki nie uznam, że nie potrzebuję wychodzić w nocy, to na pewno nie będę tutaj tego plakatu na razie umieszczał. Wiecie, żeby po prostu sobie nie marnować tutaj. Zostawię tutaj, nie wiem, do 2 czy 4% i użyję tego wykopu, jak będzie mi to rzeczywiście potrzebne, nie? O, zepsuło się bardzo dobrze. Bierzemy kolejny widelec, tylko żeby nie przegiąć, 16%. Rozumiem, że jedno takie dziabanie odejmuje 4. Tak, czyli jestem zbyt zmęczony. No to w sumie nawet dobrze. Zabieram to, żeby nie zajmowało mi miejsca, którego nie musi zajmować. Proszę bardzo. Plakacik sobie też tu schowamy, to też zostawię. Bo mam dużo miejsca. Mogę teraz wziąć to i też to tutaj zostawić. Dobrze, moi drodzy, na tym kończy się dzień drugi w The Escapists sezon 14. Dobranoc! I zobaczymy się w kolejnym odcinku, który pojawi się gdzieś spontanicznie w którymś momencie. Chyba że uznam, że jednak rzeczywiście wrzucę to do harmonogramu, tak jak zrobiłem to teraz. Trzymajcie się, wielka piona i cześć!